Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Siema, siema, witam was w kolejnym odcinku na kanale i w kolejnym odcinku z serii cotygodniowych nowości. Dzisiaj widzicie w trochę innej perspektywie ten odcinek, gdyż ponieważ nagrywam ten odcinek na live, tutaj możecie zobaczyć czat, co teraz się tam dzieje. No ale ten odcinek nagrywam na live, ponieważ robimy live'a przedłużanego, no i od 18 do 3:30, tak jak widzicie, na razie musimy siedzieć, więc no dlatego dzisiejszy odcinek będzie taki w takich warunkach powiedzmy nagrywany, ale fajnie. No i dobra, ale przypominam wam o tym jeszcze oczywiście, żebyście zostawili łapeczkę w górę oraz subskrypcję, wbijcie też na Discorda, link macie w opisie. No i w dzisiejszym odcinku przedstawię wam jeden post, bo tylko ten jeden post SCS wrzuciło w tym tygodniu, a dosłownie w sumie nawet w tamtym roku, ale to jest 31 grudnia. No i wrzucili tutaj filmik z podsumowaniem, co się stało w poprzednim roku, więc tutaj ten filmik sobie tak przeskrolujemy, powiem wam plus minus, co się stało. No i dobra, zacznijmy może od pierwszej rzeczy, czyli tak, pierwszą rzeczą to jest nowy Fmod Sound System, czyli tutaj chodzi o to, że... A nie, czekajcie, bo tu jeszcze jakieś wcześniejsze były filmy, to może zrobię sobie to na drugim tempie razy dwa. No i dobra, pierwszą rzeczą Lunar New Year on the Rat, czyli tu po prostu powstało nowe malowanie jako DLC na rok szczura, prawdopodobnie coś takiego, nie wiem jak się to tam nazywa w Chinach, bo to chyba w Chinach. No to to jest taka mała rzecz, która raczej nas tutaj w Europie nie interesuje. No a kolejną rzeczą to jest Fmod Sound System, jest to nowy system dźwiękowy, czy nowy to tutaj bym mówił co innego, ponieważ ten system no wprowadzony został bardzo w małej części. No i dlatego jeszcze on nie został jeszcze przebudowany, on będzie z każdą aktualizacją przebudowany bardziej. Chwilowo to poprawili dźwięki niby w niektórych ciężarówkach i aut na zewnątrz, i ciężarówek też na zewnątrz, tak, ale no to, więc no tak jak mówiłem, no po prostu ten system nie został jeszcze do końca całkiem wprowadzony do gry, no ale będzie w przyszłych na pewno aktualizacjach wprowadzany. No jest to system dźwiękowy, tak jak już powiedziałem. Następną rzeczą jest Truck at Home Event, no i tutaj wybuchła, wiadomo co wybuchło, wiadomo kiedy, więc ETS, w sensie firma SCS Software zrobiła taki event do ETS-a i do ATS-a, który się nazywał Truck at Home, czyli po prostu ciężarówką w domu. No i był to jakiś tam event, nie pamiętam, gdzie po prostu jeździliśmy ciężarówką i zdobywaliśmy jakieś tam rzeczy, były takie właśnie malowania dostępne, jak tutaj widzicie. Też jakaś chyba naczepa, jeśli dobrze pamiętam, była. No i kolejną rzeczą jest HS, HUH, nie wiem jak to się czyta, Tuning Pack. No jest to po prostu tuning do takich, takich, nie wiem jak to się nazywa, takich zderzaków do ciężarówki. Dodały też jakieś tam inne rzeczy, no ale no to jest płatne DLC po prostu. No a kolejną rzeczą jest Mack Anthem, czyli to jest pierwsza ciężarówka, która została dodana w 2020 roku do ATS-u i wyszła ona bardzo dobrze, jakoś nie słyszałem, w sensie nie mam ATS-a, ale nie słyszałem, żeby dużo ludzi na nią narzekało. No jest to taka ciężarówka, jak tutaj widzicie. No a kolejną rzeczą jest Openable Windows i to są po prostu otwierane okna i one tam w 1.38 albo w 1.39, nie pamiętam do końca, No zostały one właśnie wprowadzone w tej aktualizacji. No i po prostu chodzi o to, że po prostu możemy otwierać w ciężarówkach okna, a na przykład w autobusach z modyfikacji możemy dzięki temu otwierać drzwi albo na przykład luki bagażowe. No a kolejna rzecz to jest taka no mała rzecz, czyli First Person Perspective in Service Screen, czyli po prostu pierwsza postać, pierwsza kamera osobowa, wiecie, o co chodzi, w serwisie, że po prostu możemy chodzić sobie przy ciężarówce. No jest fajne, szkoda, że nie wprowadzili tego normalnie. Kolejną rzeczą jest Enable Food Tanks Trailer, czyli po prostu do ATS-u została wprowadzona taka naczepa, no z tym, wiecie, do mleka między innymi, food tank, no cysterna do jedzenia, coś takiego. No i to było tylko do ATS-a. No a kolejną rzeczą, jeśli dobrze pamiętam, to było DLC, to jest New Steering Creation to Design, w sensie coś takiego. No jest to chyba DLC dodające nowe kierownice do ATS-u, z tego co wiem, kierownice, albo po prostu aktualizacja, no nie wiem, szczerze. No a kolejną rzeczą jest Rework of Several French Cities, no jest to po prostu przebudowa jakichś tam miast we Francji, czyli m.in. Metzu, Reimsu, Strasburgu oraz Dijonu, czyli miast, które zostały wprowadzone jeśli dobrze pamiętam, w podstawce. No i co? No i to po prostu one zostały wprowadzone, taki remake, no później jeszcze remake był Calais, ale to zaraz o tym powiem. No i tak wygląda tutaj, jak to widzicie. Kolejna rzecz, a to była naprawdę fajna rzecz, to był Operation, coś takiego, mostu w Genei, nie wiem, jak to się tam mówi po polsku, to miasto. No i po prostu to jest na dole Francji, tak jakby co. No i w tym evencie chodziło o to, że budowano taki, powiedzmy, w sensie powiedzmy, no budowano taki wielki most i gracze musieli tam zwozić ładunki, różne rzeczy, no po prostu na singlu, na multi. No i później tam po jakichś tam paru dniach, tam nie wiem, tydzień, 2 tygodnie, zbudowano taki most, jak tutaj widzicie. Kolejną rzeczą było naprawdę fajne DLC do ETS-u, czyli VE, czyli po prostu do Volvo, tuning pack do Volva, dodający no takie coś. Ja bardzo często tego DLC używam do tuningowania ciężarówek, na przykład Volvo, no w sensie ono jest tylko do Volvo, ale naprawdę bardzo fajny tuning pack, który polecam, bo jest tylko za 14 zł, jest naprawdę spoko. Kolejną rzeczą jest Rework of Las Vegas i jest to po prostu przebudowa Las Vegas, która naprawdę była fajna. Tak jak ja mówiłem, ja ATS-a nie mam, więc tylko oglądałem to, co jak inni jeździli, ale na przykład u Fansima widziałem, czy tam u wujka Bohuna, no już nie pamiętam kogo, ale widziałem, że naprawdę fajny jest ten Las Vegas przebudowany. Tam jest na przykład taka wielka scena, czy jakiś tam jarmark, nie pamiętam, o co chodzi, no ale naprawdę bardzo fajny i z tego co wiem, Las Vegas jest w podstawce gry, ale nie chcę mówić, bo nie chcę was okłamać, no bo po prostu nie mam ATS-u. No i kolejną jest rzeczą Screen Space Ambient Occlusion Support i to jest trudne, ale chodzi tutaj po prostu o SSAO, czyli to jest system cieni i tak w skrócie mówiąc, kiedyś było coś takiego, że mieliśmy budynek i światło padało zza budynku, to oświetlało tak samo budynek z prawej strony, gdzie światło padało, jak i tak samo budynek z lewej, do którego światło nie spadało. A teraz zrobiono takie coś, że każdy model ma inaczej odbierane światło i tak jak widzicie tutaj światło, przypuśćmy, pada stąd i patrzcie, jak tutaj są jasne jasne okna, a jak tutaj są ciemne. Wiecie, o co chodzi, no trudno jest to wyjaśnić tak w skrócie, no ale no raczej wiecie, o co chodzi, więc lecimy dalej. To po prostu to jest tak w skrócie system cieni, tutaj widzicie, jak on wygląda. No i teraz kolejną rzeczą jest RGB Color Picker Redesign, coś takiego. I to jest prawdopodobnie to, że można teraz malowania, które zostały wprowadzone w DLC albo nawet w podstawce, można je dodatkowo przemalowywać, żeby były według naszych upodobań, powiedzmy. Kolejną rzeczą jest Rework of Lille, czyli po prostu przebudowa Lille we Francji, takiego miasta, no też bardzo fajne, też jeździłem trochę po Lille, więc spoko, też trochę przebudowane. Kolejną rzeczą jest naprawdę fajna przebudowa unikatowych dealerów samochodów, takie coś, widzicie, no kiedyś budynek był taki brzydki, teraz są naprawdę fajne budynki i naprawdę w środku widać ciężarówki takie naprawdę spoko. No chyba ten właśnie Mercedesa, co tutaj widzieliście, czekajcie, nie ten, tylko ten tutaj, to chyba najładniejszy jest prefab, no ale bardzo fajne te prefaby są, bardzo fajnie wyglądają. Kolejną rzeczą jest jakiś Paintable Chassis Covers for Tuning Pack do DAF-a, nie wiem, co to jest naprawdę, więc polecimy po prostu dalej, bo nie wiem, o co tutaj chodziło. No i kolejną rzeczą jest Rework of Gas Station. Jeśli pamiętam, no to to jest do ATS-u i tutaj chodziło o to, że nowe, nie pamiętam, chyba od DLC Utah czy coś takiego, wszystkie nowe stacje benzynowe będą bardziej podobne do Reala. No i chyba o to tutaj chodziło, z tego co wiem. Kolejną rzeczą jest Several New Roads and Truck Stops, to chyba nie, to chyba to jest z tymi pointami, no nawet nie wiem, o co tam chodziło. No kolejną rzeczą jest Roof Horns i tutaj chodzi o to, że zostały wprowadzone do ETS-u nowe, no te wiecie, zapomniałem, jak to się nazywa, no rogi dźwiękowe, no i zostały one tak wprowadzone, że teraz nie trzeba mieć takiej na górze takiego zderzaka, żeby te rogi posadzić na górze, tylko wystarczy, że na tym dachu będziecie mieli takie małe, takie czerwone, to nie wiem, jak to się nazywa, to po prostu, no wiecie, o co chodzi, no nie będę wam mówił, bo wiecie, o co chodzi, też jakoś nie mogę wyjaśnić, no widzicie, jest 2 w nocy, więc też jestem trochę zmęczony po live'iku, <laughs> więc to mogę tak mówić dziwnie. New Special Transport Routes for Road to the Black Sea, czyli chodzi o to, że do DLC Road to the Black Sea zostały dodane trzy nowe trasy specjalne z Edirne dokądś tam, to jedyną pamiętam, no ale więcej no nie pamiętam niestety, bo to już było dawno, no ale dla tych, co mają po prostu DLC Black Sea i dla tych, co mają DLC Special Transport, to po prostu zostały dodane nowe traski. Kolejną rzeczą jest Idaho Map Expansion i to jest po prostu nowe DLC jednego stanu w ATS-ie Idaho. No i naprawdę fajne DLC, gdzie tu były bardzo fajne klimaty, w sensie bardzo fajne te skały wszystkie wyglądały, no po prostu fajne to było. Kolejną rzeczą jest Cruising Idaho Event i to był jakiś tam event, ale nie wiem, o co w nim chodziło, więc przejdźmy dalej. Kolejną rzeczą jest druga już ciężarówka do ATS-u, jest to Western Star 49X i to po prostu taka ciężarówka, jak tutaj widzicie. Kolejną rzeczą jest Western Star Manufacturing Plants in Portland. Tu chyba chodzi o to, że po prostu była firma taka z Western Stara, z której możemy ciężarówki dowozić, wiecie, taka tak jak na przykład w ETS jest, z tego co wiem, Scanii i Volvo chyba, takie firmy. No kolejną rzeczą jest DAF XF Unity Edition Paint Jobs, czyli takie po prostu do DAFa 106, takie dla różnych krajów, takie malowania, tak jak widzicie tutaj jest dla Portugalii, dla Polski też tam jakieś było, jeśli dobrze pamiętam. No bardzo fajne są te malowania, takie minimalne, ale spoko. Kolejną rzeczą są do ATS-u takie lowboye, czyli po prostu niskopodwoziowe przyczepy, które możemy teraz, więcej tuningów w nich mamy i możemy w ogóle takie kupić. Do ETS-u też powstały, ale o tym zaraz. No i chyba tyle tutaj, więcej raczej nic nie trzeba mówić. Kolejną rzeczą jest New Viewpoints, jakoś tak, for Washington and Utah Map Expansion, czyli tu chodzi o to, że po prostu w Waszyngtonie i w Utah, w ATS-ie, czyli w tych DLC, będą nowe viewpointsy, czyli po prostu punkty widokowe, do których podjeżdżacie, klikacie Enter i taki film się pokazuje wam z tego miejsca, taki w skrócie pokazujący, czym to miejsce się zajmuje itp. No to bardzo fajna rzecz dodana do ATS-u, ale myślę, że do ETS-u też będzie, tylko bardzo rzadko, ponieważ no w ETS-ie aż takich widoków nie ma. Kolejną rzeczą jest Renault Trucks The Boss Edition Paint Jobs i tutaj chodziło w skrócie o to, że mieli problem, SCS miał problem, żeby do ETS-a dodać właśnie ciężarówkę Renault Range T, bo Renault, z tego co wiem, nie chciało się zgodzić i bardzo trudno było im zdobyć tą licencję, ale w końcu ciężarówka bardzo spoko nawet się przyjęła w grze, więc Renault Trucks, z tego co pamiętam, też postanowiło jakieś giveawaye zrobić z SCS-em. Właśnie, no ale to był po prostu taki event, gdzie po prostu trzeba było w takim malowaniu chyba jeździć, jeśli dobrze pamiętam. No fajny event, ale ja go nie robiłem, bo po prostu czasu nie miałem. Kolejną rzeczą to są niskopodwoziowe właśnie zestawy, nie zestawy, tylko niskopodwoziowe naczepy do ETS-u, to tak samo jak w ATS-ie, no tylko te są bardziej europejskie, tak? No i one zostały dodane w ostatniej aktualizacji 1.39. Kolejną rzeczą jest przebudowa Calais, właśnie tego portu. Ostatnio na live'ikach właśnie w tym porcie byliśmy. Bardzo fajnie przebudowany port. No i też prawdopodobnie, Calais też przebudowali w końcu, czyli nie tylko port, ale i całego miasta Calais, z tego co widzę. No i zbliżamy się powoli do końca i kolejną rzeczą jest Super Stripes Paint Jobs, czyli po prostu takie DLC z malowaniami takimi jak tutaj widzicie do ETS-u. Kolejną rzeczą jest update DLC na tuningi do opon do ATS-u, który tutaj widzicie, tak wyglądają. Po prostu dodali więcej różnego rodzaju opon i zupdate'owali stare. Kolejną rzeczą jest drugie już DLC do ATS-u w 2020 roku, jest to Colorado Maps Expansion. Jest to po prostu nowe DLC Colorado. Kolejną rzeczą jest Cruising Colorado Event, czyli też jakiś tam event z Colorado, no nie wiem, o co w nim chodzi. Kolejną rzeczą jest jakieś tam malowania, prawdopodobnie jakieś DLC płatne do ATS-u. Kolejną rzeczą jest trzecia ciężarówka już do ATS-u, czyli Freightliner Cascadia, która się prezentuje jak tutaj widzicie. No on też spoko ciężarówka, myślę chyba jedyna ciężarówka, która podoba z tych takich amerykańskich.
No właśnie to ta Kaskadia, no jest spoko zrobiona. Kolejną rzeczą jest Cabin Accessories i do ATS-u, i do ETS-u. Na razie tutaj jest w ATS-ie. No i z tego co wiem, tutaj do ATS-u się bardziej postarali niż do ETS-u niestety. Niestety, no stety, no ja mam tylko ETS-a, więc no szkoda, no ale też do ETS-u też naprawdę fajne tutaj zrobili akcesoria. No i po prostu to jest update starego DLC Cabin Accessories. Kolejną rzeczą już w grudniu, tutaj widzę, że zbliżamy się naprawdę do końca, no to do ETS-u i do ATS-u Event Christmas with Giving, czyli tutaj Giving, coś takiego. No ale wchodziło w tym DLC, że po prostu musimy z jakiegoś tam miasta do jakiegoś miasta 1000 ładunków przewieźć, no i tyle. No i na koniec był jeszcze taki stream, gdzie po prostu SCS projektowało właśnie na przykład takie rzeczy do ETS-u, jakie będą do ETS-u, do ATS-u. No i dobra, kończymy właśnie ten odcinek, no widzieliście taki szybki skrót z 2020 roku. No co, no mogę jeszcze powiedzieć, bo to taki odcinek powiedzmy na nowy rok, no to wszystkiego oczywiście najlepszego na nowy rok. Pamiętajcie też oczywiście na koniec, jeśli odcinek wam się spodobało, o petce w górę oraz o subskrypcji. No dzięki za obejrzenie, mówię jeszcze raz odcinku, do następnego, siema, no i cześć!
I've been thinking about you. I've been thinking about. I've been thinking about you.